O mój Boże, jaka ta gra jest głośna! Jezus Maria! Witam was bardzo serdecznie, ósmego sierpnia, godzina trzynasta trzydzieści sześć, co może zabić trochę. Ale ta gra jest głośna. Godzina trzynasta trzydzieści sześć, aż nie, muszę sobie ją ściszyć po prostu. Ale ta gra jest głośna! Albo nie, zostawię na maksie. Dobra, zostawię na maksie. Gram o godzinie trzynastej trzydzieści, co może trochę zabić yy, vibe całego FNAFa. Ale dalej mi się wydaje, że może być straszne. Jest to gra typu tak trochę dwa D chyba. Coś takiego. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Five Nights at Freddy's Into the Pit. Ściszę wam na O B S-ie pewnie o dziesięć decybeli. Jeśli to będzie dalej za mało, ściszę grę albo po prostu ściszę o piętnaście decybeli. Tak? Tak. Pierwszy odcinek, znaczy nie wiem, czy z tego będzie seria, na pewno jutro o godzinie dwudziestej. Nie może ciebie zabraknąć, widzu. Jutro o godzinie dwudziestej live stream z FNAF Into the Pit, bo dzisiaj pewnie będzie po prostu takie wprowadzenie. Czy będzie z tego seria filmów? Raczej nie, ale zobaczymy. Więc przejdźmy już do gry. O Boże, jaka cisza nagle nastała po tym, jak kliknąłem New Game. Ło! Sorry za wszystkie dźwięki w tle, ale jest tak cholernie gorąco dzisiaj, że mam okno otwarte, więc jakby było jakieś to nie ja. Creepy albo Fire, a Balanced, a Narrative. A nie wiem co. Ja chcę łatwiejsze chyba najpierw. To jest chyba zbalansowane. To ja chyba wezmę balanced. Ej, bo ja nie wiem, co to znaczy. Nie można po prostu easy, hard, normal. Prolog. O. Can't something interesting happen around here for once? Okej. Oh, Salt, it's time to go. Freddy Fazbear! A nie, to Bonnie the Bunny albo Freddy Fazbear. The Escapist two mentioned. Isn't it uh, anywhere else I can go? The, the pizza was good for the first uh, couple of times, but I really want to do something new. Okej, czyli jedziemy sobie na pizzę, ale już się nam przejadła. Oh, come on, us. Jeff's can't be the worst place to hang out. Every day has been the same. Ale to jest głośne! Where's the fun in that? It's almost glad school starting tomorrow, just so I only have to see the place on the weekends now. O, czyli idziemy do szkoły. trzydziestego pierwszego sierpnia mentioned! Ej, to źle. The, I'm sorry, son. I know uh, no kids option for, for fun should be hanging out around a rundown pizza joint, but Jeff's is all we got. It's all we can afford. Jesteśmy biedni, albo... Nie, nie jesteś biedny, Dopóki cię tata nie weźmie do Jeffsa na pizzę. You know money's been tight. Nie interesuje mnie to. Fajnie, idziemy na pizzę do Jeffsa. If the corner store even survives that long, everything in this town is dead or dying. And there is no te telling what's closing next. Why can't we go to the next town? O, chcemy się przeprowadzić. No nieźle. Ja to będę skipował, bo ja nie dość, że nie po polsku, to ja po angielsku nie umiem. Po prostu pokazuję wam cały dialog, sami się przeczytajcie. Moving is a no-go. Trzy kropki. Ale fajne, fajna animacja, kurde. Go, go that game. Can't we just pack grandma up? <laughs> Chcemy wydupić, chcemy wydupić tę babcię chyba. Speaking of things not changing, a w ogóle dalej mam katar, nie? I bet the Opsium is still on the corner at the stoplight. Oh yeah? Let's make a deal. If it's... I'll give you an extra buck for another slice of Jeff's. Uuu! Nice! Kolejny... Kolejny slice of pizza. O kurde. Ohoj. Still dead. Czyli ten... Jeff's Pizza! Things we get better us. Well get... That's the spirit. O, jesteśmy! Jesteśmy Ozem. I'm sorry. Gdzie on jedzie? O, a jem sobie sam. Well, late again that. A ja jem sobie sam. Remember when the, this place was the place? Totally. My parents took me here. O, tutaj coś mother, father. Jemy sobie sami pizzę. Hmm, a secret ball pit, huh? Ło! Czemu pokazuje mi już shift to run? M mapka, dining area, entrance. Nice. Czemu mi już pokazuje, że mam uciekać? Look for the ball pit. Ball pit, okej, pod M. Gdzie jest, gdzie będzie ball pit? O, tu jest. To... O, i tu chyba. Ja bym tu przeszedł. Tu jest raczej ball pit. Hey, it does exist! Hey, it looks kinda gross, but I wonder what that if I went missing for a while. Mordo! Twój, twój dad ci, cię właśnie wziął na pizzę! O Jezus, zesrałem się, zesrałem się obiektywa! O Jezus Maria! To jest trzynasta! Dobrze, że ja w to nie gram o dwudziestej trzeciej, bo bym się obsrał. Here's hoping I don't get a pink eye. Into the pit. O coś jedzie właśnie. O kurde, jakiś gej. Co jest? What the... Co jest?
Dobra, ja muszę na jedno ucho mieć. Jedno ucho muszę słyszeć, co się dzieje w świecie. Bo ta gra jest tak głośna. That says we're going to movies later. Wicked. What are you seeing? I don't know. Minionki! Bus goes. Don't get slammed. Okej. Explore the area. To może da się iść gdzieś indziej. A ty gangster... A nie, tutaj nie mogę z nim pogadać. To idziemy tu chyba. A tu jakiś party jest. Kurde, co jest? Kurde, jaki ten. Co jest? Co się dzieje? Bonnie is the best! Do you think he takes requests? Czy ja mogę przyjść do Boniacza? Ej, co tu się dzieje? Czemu to jest jakiś tajny disco party? Mom said I shouldn't dance for... Aha, czyli teraz będziemy... Czyli teraz będziemy y, tylko słuchać innych, y, jak, jak oni się dobrze bawią, jak oni idą do kina, do aquaparku, a my mamy przewalone, jakby my jesteśmy źli, bo nasz ojciec bierze nas tylko tylko na pizzę do Jeffsa. I tak bym dał dużo za pizzę u Jeffsa. I need more tokens. I think I lost mine in the ball pit. Co, co słuchamy dalej? Yo, dude, Red Clouds. Haven't seen a get up like, like this before. Um, thank you. I like your future, future or... Nie będę czytać tego po angielsku, sure. Albo będę. That's my favorite old movie. Old? What are you thinking? This movie came out like three weeks ago. Chill out, he's just messing around. I'm Mike and this Chip. You got name? Oh, I'm Oswald. Mamy przyjaciół! Mamy przyjaciół! Oswald, like a wizard. The wizard? Of Oz. Ah, uh, z krainy Oz. Oh yeah, I said that once. Once my parents called me Oz. Guess uh, they were they where they got me the name from. That that's where they got me the name from. How can come we've seen you around us? Um, no, uh, that's a good question. Ha, you're a funny guy. Dobra, lubię Majka. Lubimy się z Majkiem, tak? I Chipa też lubimy. Chip i Mike, Skibidi Sigmy. Burn your... What? But Chip, dude, you're stressing the new the newbie out. Let me have, have some fun. You wanna play pizza roll with us? That sounds fun, but I don't think I'm uh, supposed to be here. Well, where else would you be? What the sh- The hell? What was that? Nie wiem, najlepsze jest to, że dopiero się gra. Ej, ja mogę. I don't know what's going on, but I couldn't hear to. Okej, biegniemy za nimi. Meet Chip and Mike in the arcade. Sorry, sorry, idziemy do arcade'a. Co tam robił ten, ten? O. I kept it for Foxy's Pirate Palooza. Dobra. M. Jesteśmy na entrance. Yy, arcade, to idziemy tu do góry. Pizza!
Dobra. Jesteśmy przy arcade'zie. Ej, tu są. Hejka. Have you ever played Pizza Roll? Not Pizza Roll, but I've seen something like it. This is the latest and greatest mode for Fazbear's, so I'm not surprised. Pretty exclusive stuff you got here. What Fazbear's? Ha! A kid who doesn't know about Fazbear? Fazbear's. Nie. Fazbear's! Fazbear's! <laughs> Fazbear's. You're, you're a racket, dude. Here, grab a ball and we'll show you how to play. You'll uh, go up against me first, ale mój angielski kuleje. I'll go easy on you, maybe. O, czyli gramy. Okej. Okej, so the goal is to score as many points as... Grałem w to ostatnio, jak byłem w Gdańsku. I wygrałem taki fajny samochodzik. O, mam go tutaj. Posłuchajcie tylko tego sil... ten silnik od B M-ki. Ale super silnik, nie? Kurde, nie jeździ. Dobra, do chusteczek ci wrzucę. Okej. There's a ramp on the end, uh, so that's okay. Check this out. O! O, aha. No, nieźle. Okej. O Boże. Dobra, dziesięć. dziesięć jest dobrze. Bummer. My turn. Dawaj. A ty nieśmieszny jesteś. I wiem, że jesteś na tym, w tym dobry, Mike, ale... O, Mike jest najlepszy w tą grę. Okej. Dobra, ja chcę o tu i o tu. O kurde, blisko. Dobra, znowu dziesiątka. Here I go. Ja, no to nie jest śmieszne! To jest... To jest komputerowo, komputerowo zeskryptowane, mówię wam. Dobra, chociaż to pięćdziesiątkę, czterdziestkę. Jest, pięćdziesiątka! Alright, let's go. I ostatnia piłeczka. Ej, dobra, spoko minigierka. Ej, myślałem, że ta gra będzie nudniejsza, bo za bardzo przyzwyczaiłem się już do Security Breacha. Jakby, nie wiem. Security Breach nie był najlepszą grą, ale szczerze, ja tam, ja tam lubiłem, szczególnie po Ruin. Last ball, make it a good, good roll. Nie trafię. Mówiłem. Ale osiemdziesiąt punktów jest git, nie? Ha! Undefeated. Dude, you didn't have to go on that hard on the new guy. Just motivate him to try harder next time. Okej, czyli pograliśmy sobie, wracamy. How about we play some tag instead? Oh yeah, that guilt us. O nie! Jak ktoś tam wbiegnie! Co, mam go złapać? A nie mam go złapać. Dobra, to... Jak tu wejdę? A to nie, tutaj jest ten arcade. Nie mam się dać złapać. O kurde, on mnie goni!
I want... No, leć! Bruch! Ej, co jest? Jakieś zdjęcia. Ah, this place is packed today. I feel like I could outrun you all trip. I think you might be right. Everyone's getting getting their game on before school. Hmm. How about hide and seek then? Now that's the game I'm good at. You're on. I find somewhere to hide. Czy ja mogę tu wejść? Ja nie chcę chyba. Okej, okej. Dobrze, że jest locked. Hem, dobra, to idziemy tam. O, a do Pirates Cove? Chyba nie mogę. No dobra, trudno. A tam dalej? I should look around a bit. Pizza flavored soda? What the shit? Może tu? O, wejdźcie! Nie? Nie vent? Nie Among Us? Okej. O. Reserve part Freddy? Who's Freddy? To jest Freddy! Freddy Fazbear! A, czyli mamy do czynienia z chłopem, który po prostu nic nie zna. Zawsze jedzie tylko do Jeffsa na pizzę i to jest jedyne, na co stać jego ojca. Mają ciężką, ciężką tą finansową sytuację, ale chyba musimy iść dalej po prostu. I wonder how many tickets. No, tak, widzicie, mieliśmy taki ticket itery, wygraliśmy te autka. Gdzie ja powinienem? Tu? Just imagine all the good, but why? You haven't whole burger, it's impossible. Ja umiem w jednej ręce, mam tak tłuste palce, że ja złapię w jednej ręce burgera. O kurde. O, an empty... Nie. June nineteen eighty-five? This is really like a movie F. I have what's I better hide. A D pan kamera. Ups. This much shows how much noise. Stay quiet. No mówiłem do Venta w Among Us. A co to mi nie pozwolili? Czy to mi wykrywa mój mikrofon? To mi wykrywa mój mikrofon, czy co? Hey, they never found me. Whoops!
O kur... Co to było? Znaczy, wiem, co to było. To był Springtrap z Fredbear's Family Diner! Glad it didn't see me, ale what the shit? Czemu brat wyłączył światła? Whoops! Chyba, chyba tam się... Whoops! Chyba zaczynamy już oficjalnie gierkę. Co się odwala? Chip Mike! Crap. Co, mam się znowu schować? Czy co? O kurde. Okej, czyli musimy być cicho. Dobra, nie wykrywa to jednak mojego mikrofonu, ale... Bieganie i to wszystko. Może biegnijmy za nimi? Tak! Powinieneś! O! Jaki ładny ten. Where do I go? Where do I go? See ya, dad. O! Czyli skończyliśmy prolog. Okej. Bez cięć. Mega Cut Studios. Cat Brass Team. Okej, mi się wydaje, że mogę nagrywać i streamować jednocześnie, wiecie? To by było na tyle z prologu. Springtrap atakuje. Dzięki wielkie za ten tydzień z FNAF. I może jutro przedłużymy daily. Pamiętajcie, jutro stream dwudziesta. Po prostu elo. Ej, dogrywam tą scenkę na szybko w montażu. Okazało się, że to nie jest żaden koniec prologa, tylko to był jeden z, jeden z endingów. Po prostu uciekamy, kiedy, kiedy Springtrap atakuje. I to jest, i w pierwszym odcinku już mamy pierwszy ending. To był po prostu ending. <laughs> Żaden koniec prologu. Więc see ya na streamie jutro o dwudziestej. Elo.